Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Stoczka Łukowskiego, jak żyje się w ich mieście i czy są rzeczy, które chcieliby zmienić.
<laughs> Różnie. Pracy nie ma, nic nie ma. Basenu w ogóle nie ma. Nic. Ani tu młodzież w ogóle nic nie ma dobrego. Bo ani dyskotek, ani niczego nie może, ani klubu żadnego, tak jak kiedyś ja byłam młodsza, było pełno wszystkiego, a teraz to nic nie ma, pusto.
Czy władze Stoczka spełniają swoją rolę dobrze?
Raczej nie. Bardzo nie, nie bardzo.
Jeśli chodzi o młodzież, to na pewno nie ma gdzie się podziać tutaj.
Czyli po pracy, jeżeli już ktoś ma pracę, nie ma co robić?
No raczej nie. Tutaj nawet, żeby zakupy zrobić, to większość zakupów robię przez internet. Tutaj większość rzeczy nie można kupić.
Jak się przyjedzie, ma pieniądz, to nieźle. Gorzej jak pieniędzy nie ma.
Brakuje rozrywek.
Co można by było jeszcze zmienić?
Jakieś kino dobre?
Bardzo dobrze, ale nie mam czasu.
Dobrze.
Niczego nie brakuje? Nic nie zmieniłaby pani?
Na ogół jesteśmy bardzo zadowoleni. Atmosfera jest miła, ludzie się dogadują. Zadowoleni życie, wszystko jest okej.
Robię co mogę, ale chyba niewiele mogę, bo tu małe miasto, mało pieniędzy i nie zawsze mogą w ogóle to, co by chcieli i inni by chcieli, żeby zrobili, zrobić. No, taka prawda.
Wielu, do takiego codziennego życia wielu. Samo to, że tak, urzędy są czynne do godziny 15-16. Dla osób, które pracują tak naprawdę poza Stoczkiem do godziny 16, nie można nic załatwić. Tak samo jest z większością sklepów, różnych punktów usługowych, więc myślę, że pod tym kątem jest to w ogóle miasteczko nieotwarte na ludzi, tak? Poza tym tak naprawdę tu się nic nie dzieje, wystarczy się rozejrzeć, tak? Jest mało inwestycji, jest mało inwestycji związanych z kulturą, z oświatą, nic nie jest rozbudowywane. No w zasadzie tyle.
To już jest takie wymarłe miasteczko, przechowalnia tylko dla starych.
Nic się nie dzieje?
Nic, młodzi uciekają, co tu mają do roboty?
A co by pan zmienił?
Wie pani, co bym zmienił? Gospodarzy.
Lepiej zawsze może być. Może nie jest tak źle, no ale to co mówiłem, no jeżeli nie ma, wie pani, poza praktycznie ośrodków kultury, to nie ma zbyt wiele. Żeby duchowo się, że tak powiem, rozwinąć, to...
To znaczy, no nie ma tragedii. Z pracą jest troszkę gorzej dla młodszego pokolenia. No tacy ludzie, tak jak ja w swoim fachu jako listonosz 30 lat pracuję, no ta praca jest, prawda? Ale dla młodych ludzi nie ma właśnie i każdy ten eksodus robi ze Stoczka.
Także no, nie ma się czym chwalić bardzo.
Nie mamy gdzie pójść po prostu, tak może.
A instytucje kultury potrzebne są, miałyby tutaj wzięcie?
No myślę, że tak. Tak naprawdę to nawet kina nie ma, prawda? Nie ma, no tak nie ma gdzie pójść.
Wszędzie na piechotę i wszędzie można zdążyć. <laughs>
I ma się czas.
I ma się czas, właśnie o to chodzi. Tak jak mówię, no. Tu jest cisza, spokój i żyje się powoli. Nie wiem, na przykład do kina pojechać, no to trzeba jednak jakieś te 30 km pokonać. Tu i tak się dużo zmienia, dużo zmienia. To jest jakby w trakcie zmian, tak mi się wydaje w tym momencie.